Uwaga! Poprzednia recenzja Banana Fish została przez YouTube zablokowana z powodu praw autorskich. Postanowiłam nagrać ją jeszcze raz, żeby była na kanale tak dla przyszłych pokoleń. Jeśli oglądaliście poprzednią część, możecie wyłączyć ten filmik, gdyż mówię to dokładnie to samo co tam, tylko że montaż jest zmieniony. A jeśli tej recenzji jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do zostania ze mną. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Violet, a oto kolejny odcinek na moim kanale. Jak zresztą widzicie po tytule, będzie to recenzja Banana Fish. Filmik nie będzie zawierał spoilerów, więc śmiało możecie oglądać. Przedstawię Wam krótki zarys fabuły oraz omówię wady i zalety tej serii, bo tak, wady również posiada, jak zresztą każda seria. Tyle na wstępie, zaczynamy! Główną postacią jest Ash, inteligentny, przystojny lider gangu. Drugą postacią jest Eiji, skromny Japończyk, którego marzeniem jest zostać fotografem. No dobra, ale co oni mają ze sobą wspólnego? Otóż Eiji przylatuje do Nowego Jorku w celu przeprowadzenia wywiadu z Ashem. Później jakoś tak wychodzi, że chłopak zostaje tam na dłużej. No i dwójka zaprzyjaźnia się, przechodzą razem przez często bardzo ciężkie chwile, no ale ten opis mówi wam pewnie niewiele. Mimo iż jest to shoujo, znajdziemy tu bardzo dużo walk. Akcja pędzi bardzo szybko, nie ma odcinków, które można by nazwać zapychaczami. Banana Fish potrafi również bardzo mocno wzruszyć, więc od razu ostrzegam. Ogólnie znajdziemy tu walki gangów, potyczki z mafią oraz parę uroczych scen z Ashem i Ejim. Ale nie, nie jest to yaoi, nie jest to nawet shounenai. Ich relacje można interpretować zarówno jako braterską miłość, jak i również coś więcej. Przejdźmy zatem do zalet. Jest to oczywiście dosyć subiektywna kwestia. Ja mogę do nich zaliczyć świetnie wykreowane postacie, akcje na wysokim poziomie, dużą ilość świetnych walk, morał, jaki ze sobą niesie oraz sceny przepełnione emocjami. Wady? Według niektórych jest to zbyt przesadzony dramatyzm. Inną wadą może być dość duża ilość krwi oraz brutalnych scen. Kolejną wątki dotyczące molestowania. Od razu mówię, że takie się pojawiają i to dosyć często. Wspomnę jeszcze o muzyce. Myślę, że nawet wymagającym w tej kwestii osobom przypadnie ona do gustu. Dostajemy dwa świetne openingi oraz dwa endingi. Mega wpadają w ucho oraz odzwierciedlają klimat serii. Soundtracki również są na bardzo wysokim poziomie. To będzie już na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy Banana Fish już obejrzeliście. Widzimy się w następnym odcinku. Bajo!